Wakacje w świecie Toca Life World. Stwórzcie razem ze mną wspaniały wakacyjny dodatek dla tej szalonej rodzinki. Rodzice wybrali się wraz ze swoimi dziećmi na wakacje nad ocean. Zadanie na dzisiaj, zadanie dla nas to stworzenie przepięknego wakacyjnego domku. Jak widzicie, klimat iście hawajski, więc zaczynamy zabawę od pierwszego pomieszczenia i tutaj zrobimy pokój dla dzieci. Na początku jednak potrzebujemy kilka roślinek. Chcę, aby one stworzyły nam takie tło dla naszego łóżka. Trzy kwiaty z takimi pięknymi, dużymi listkami. Ustawiamy sobie o, w ten sposób, jeden jakby za drugim. Teraz bierzemy sobie łóżka. Łóżka są fajne, bo my mamy tutaj fajny dodatek ze SpongeBoba. No i te łóżka są bardzo takie jakby wakacyjne. Ustawiamy je sobie jedno obok drugiego. Zobaczcie, w ten oto sposób. Już tutaj dzieciaki mogą się kłaść i spać. Jednak my jeszcze dorzucimy kolejne łóżka tutaj na samym dole, ponieważ jak zauważyliście, mamy aż czwórkę dzieci. Za dużo rzeczy już się nam tutaj nie zmieści. Dorzucimy sobie jeszcze taki stołeczek. Może znajdziemy jakiś fajny dywanik. Przydałoby się coś zielonego i egzotycznego albo takiego o pięknie plecionego, więc ustawimy to tutaj. Może jeszcze jakieś fajne, egzotyczne obrazki. Podoba mi się bardzo ten plakat z motylkiem. No i teraz jeszcze roślinki, jakie bym chciała najbardziej. Roślinki na początek takie wiszące. Znajdźmy jakieś takie fajne wiszące doniczki, ale przy okazji jeszcze dorzucę kilka kwiatków tutaj na dole, tak aby było mega tropikalnie i egzotycznie. Ja sobie dorzucę, o, tutaj roślinki w takich fajnych doniczkach brązowych. Stworzymy tutaj coś ala taką małą hawajską dżunglę. Dorzucę jeszcze tutaj krzesełko takie wiszące, taki fotel. No i pierwszy pokój jest już zrobiony. Teraz przechodzimy tutaj, to wygląda przepięknie, prawda? Więc z tyłu tam postawimy łóżko sypialniane dla rodziców. Znajdźmy coś, co będzie idealnie pasować. To mi się podoba, bo jest takie fajne jakby z takimi elementami drewna. Ten widoczek z tyłu chciałabym troszeczkę zasłonić, więc wezmę sobie po prostu takie białe zasłonki i zrobimy to w ten sposób, żeby to tam z tyłu nam się pięknie, o, zmieściło. Tak to zrobimy. No i oczywiście teraz, aby wyglądało jeszcze piękniej, dorzucamy roślinki. Najpierw te tutaj, cztery po obu stronach łóżka. Teraz dorzucimy sobie jeszcze jakieś roślinki, takie wiszące paprotki i może jeszcze taką skrzynię tutaj na samym środku. Wiszące Oświetlenie, to będą takie piękne koszyczki ze świeczkami. Przydałoby się jeszcze więcej świeczek, aby można było je tutaj ustawić. Czy da się to postawić na tej skrzyni? Aj, niestety nie. Więc świeczuszki sobie ustawimy tutaj wszędzie dookoła. Tutaj dwie takie świeczuszki z tej strony i dwie kolejne jeszcze tutaj. Ja buduję wakacyjny domek, a Wy koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy wybieracie się gdzieś na wakacje. Jeśli tak, no to napiszcie oczywiście, jeżeli planujecie jakiś fajny wakacyjny wyjazd. Tutaj stawiamy jedną komodę, zobaczcie, w ten oto sposób. Dajmy może jakieś ozdoby przy tej komodzie, jakiś fajny obraz. O, jaka fajna ryba! Ej, ona tutaj pasuje, podoba mi się. Dajmy jeszcze ten fotel, jeden i drugi. Przy tych fotelach będzie sobie można fajnie wypocząć. Dorzucamy jeszcze jakiś fajny dywan. Może tutaj damy tego takiego zielonego kwiatka. E, damy jeszcze ten taki fajny stoliczek. Jak widzicie, wszystko takie jest naturalne. Wszędzie mamy drewno, więc dorzucam sobie jeszcze tutaj takie stoliczki. A na tym stoliczku ustawimy sobie jakąś fajną roślinkę, na przykład takiego kwiatka w doniczce. Na szafeczce ustawimy sobie jeszcze jakieś fajne świeczuszki. Dorzuciłam jeszcze tutaj kilka gadżetów, postawiłam rzeczy na półeczce. Teraz czas na komplet wypoczynkowy. Aby pasowało do tych naszych foteli, dorzucę sobie taką zieloną kanapę. Gdzieś tutaj były jeszcze takie fajne, egzotyczne poduszeczki. Poduszeczki chyba w jakieś pomarańcze albo cytrynki. No to takie dwie poduszki rzucimy jeszcze na kanapę. Mamy zrobioną sypialnię i kącik wypoczynkowy, jest sypialnia dla dzieci, no i nie możemy zapomnieć o tym wielkim pomieszczeniu. Tadam, tadam! Co my tutaj zrobimy? Oczywiście kuchnię, więc przechodzimy tutaj sobie do kuchni, szukamy odpowiednich mebli. Chyba wykorzystamy te z najnowszego dodatku, czyli weźmiemy sobie te mebelki, ustawimy jedno obok drugiego. One są takie bardzo hawajskie i fajnie tutaj nam pasują. Jeśli chodzi o lodówkę, no to wybierzemy tę. Tylko sobie przestawimy oto w ten sposób, żeby lodóweczka może była o tutaj, a może na samym środku niech będzie, albo zróbmy ją zaraz tutaj obok okna. Blaty jeden obok drugiego. Kuchnia już nam się pięknie zapełnia. Brakuje nam jeszcze jakiś stolik, więc na środku damy taki mniejszy stoliczek, a jeśli chodzi jeszcze o blaty, to mamy tutaj coś takiego i to jest taki wysoki barek, więc to tutaj damy. Wow, jest jeszcze taka mega fajna kuchenka, no to ją tutaj ustawimy sobie zaraz w rogu. Myślę, że jeśli chodzi o kuchnię, to tutaj przydadzą nam się jeszcze jakieś półeczki. Dwie I trzecia tutaj nad naszym zlewem. Co na nich poustawiamy? Może jakieś rzeczy do gotowania. Możemy dać tutaj na przykład na stoliku najpierw jakieś miseczki, jakiś napój, tutaj jakiś talerzyk. Dorzucamy toster, dorzucamy garnuszki, jeden i drugi. Damy jeszcze patelnię, damy sobie durszlak, aby można było pięknie gotować. Teraz czas na ozdoby, chociaż nie, może ustawmy jeszcze coś tutaj na tym naszym takim długim blacie. Znowu niech pojawią nam się tutaj egzotyczne owoce. Koniecznie jeszcze jakieś krzesła, takie, które będą pasować, które najlepiej. Chyba musimy wybrać te krzesła, chociaż nie, mi się bardziej podobają te takie stołeczki. I postawimy trzy tutaj przy tym długim blacie i jeszcze kolejne tutaj przy tym naszym okrągłym, nieco mniejszym stoliczku. Kuchnia wygląda mega, mega pięknie. Czas ją teraz jeszcze bardziej ozdobić. Na początku przy suficie powiesimy sobie takie jakby, ja to nazywam liany, albo jakieś takie hamaki. One robią tutaj fajny klimacik. Na pewno bym chciała jeszcze roślinki i to wyjątkowe roślinki, czyli te, które mi się podobają najbardziej, czyli takie wiszące. Powiesimy je w różnych miejscach, aby zrobiły nam taki fajny klimacik ala takiej dżungli. Dorzucimy jeszcze tu i z tej strony. No zobaczcie, wygląda to przepięknie. Kwiatki jeszcze dorzucamy wszędzie tutaj, gdzie nam się one zmieszczą. O, na przykład za lodówką, przy umywalce, tutaj jeszcze kwiatek przy naszym piecu. Zatwierdzam. No i mamy to. Wygląda bosko. No i brakuje nam jeszcze jednego pomieszczenia, prawda? Oczywiście brakuje nam łazienki. Łazienkę zrobimy na zewnątrz. Najpierw jednak sobie tutaj zasłonimy to troszeczkę. O, w ten sposób. Myślę, że takimi dwoma wystarczy. Teraz weźmiemy sobie taką oto wannę. No wygląda mega, mega fajnie, mega ekskluzywnie. Toaletę jeszcze sobie ustawimy o tutaj. Przy toalecie może damy sobie jakiś stoliczek albo coś, co nam będzie pasować. O, damy coś takiego. Na tym sobie ustawimy jakieś kosmetyki albo przede wszystkim, skoro to jest toaleta, to tutaj musimy ustawić papier toaletowy. Tutaj może jakiś odświeżacz, możemy dać też jakieś Kremik do rąk na drugą półeczkę. Na podłodze damy sobie takie kamyczki, a całość, czyli całą toaletę, odgrodzimy sobie szklaną ścianką, taką przeźroczystą, taką, żeby nie do końca było to widać. Sprawdźmy, jak to wygląda. Damy sobie tutaj taką kotarę, żeby nikt nam nie zaglądał. Czy przez nią mocno widać? No zdecydowanie już mniej. Brakuje nam jeszcze umywalki. Zaszalejmy i dajmy tę umywalkę. Uuu, pięknie wygląda, jest mega duża i mega, mega ładna. Brakuje czegoś, aby można było usiąść. Może o, taką ławeczkę. I dorzućmy jeszcze jakieś kosmetyki. Czego nam tutaj brakuje? Chusteczki. Tutaj jakieś kosmetyki do malowania, perfumy, dajmy szczotkę, suszarkę, jeszcze jedną szczotkę, pasta do zębów wyląduje tutaj, kosmetyki również. No i na sam koniec jeszcze na podłodze damy te kamyczki. Niech wygląda to troszeczkę jak w takim spa. Tych kamieni damy jeszcze więcej. Czego nam brakuje? Czegoś przy suficie, czyli bierzemy sobie roślinki, te wiszące. Najpierw jednak kwiatki dorzucimy tutaj w tych doniczkach, dorzucimy jeszcze kaktusa. Tadam, tadam, tadam! Mamy to, zatwierdzam. Cały domek praktycznie jest zrobiony. No i jest tutaj nasza rodzinka, a ona lubi plażować, lubi siedzieć na plaży, więc stwórzmy na tej plaży dla nich również jakiś fajny kącik. Zacznijmy od tego, że damy im miejsce, aby mogli sobie usiąść i coś zjeść albo wypić i się schować pod parasolem. Do tego dorzucimy im takie krzesełka. Nie możemy zapomnieć o roślinach. Tutaj wykorzystamy sobie te palmy. Palmy kokosowe, tam naprawdę rosną kokosy. Dorzucamy o w ten sposób. Zrobimy taką jakby małą dżunglę przy plaży. Teraz czas na jakiś zestaw wypoczynkowy. Dajmy sobie dwa takie leżaczki. Przy tych leżaczkach damy jeszcze taki dywanik, który będzie wyglądać troszeczkę jak kocyk. Jakiś stoliczek, myślę, że tutaj ten będzie ok. Na tym stoliczku oczywiście przydałoby się coś do picia, więc damy sobie lemoniadę, damy kawałek arbuza. Może jeszcze dorzucimy dwie bujawki, dwie bujawki przy samej plaży. Dorzucam sobie jeszcze muszelki. Jeśli chodzi o tę muszelkę, to jest gigantyczna muszelka i ona może unosić się na wodzie. Zatwierdzam i tadam, tadam, mamy to. Rodzinka się już pojawiła. Zobaczcie, może usiąść tutaj.
Wylegiwać się. Niektórzy mają już ubrany nawet strój kąpielowy, aby móc od razu pływać. Rodzinka jest zachwycona. Tak się prezentuje na plaży. Rodzice jeszcze sprawdzają salon, o i kącik wypoczynkowy, i również ich sypialnię. Najstarsza córka poszła sprawdzić łazienkę, no i sprawdzić miejsce, gdzie będzie mogła schować swoje wszystkie kosmetyki. Ktoś tutaj jest chyba bardzo śpiący, bo od razu wskakuje do łóżka, a ci dwaj zostali tutaj i od razu wskoczyli do wody. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy Wam się podoba dodatek wakacyjny Hawaje, który stworzyłam sama. Dajcie znać, czy chcielibyście spędzić wakacje właśnie w takim domku. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Macie pomysły na kolejne odcinki w świecie Toca Life World? To napiszcie to koniecznie w komentarzu. Do usłyszenia! Pa, pa!